Domagamy się większej reprezentacji w popkulturze, domagamy się większej reprezentacji w filmach i serialach, domagamy się w końcu większej reprezentacji w grach. No, chyba że mówimy o ludziach białych, wtedy nie. Wtedy możemy ich spokojnie wyrzucić do kosza i nikt nie powinien powiedzieć nawet słowa.
Surprise, mother...
Pamiętacie chyba tą firmę Sweet Baby, o której już mówiliśmy tu na kanale? To jest taka firma, która zajmuje się doradzaniem studium deweloperskim na temat inkluzywności, na temat reprezentacji, na temat tego, jak te gry powinny wyglądać, ilu tam powinno być czarnoskórych i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście te studia tego wysłuchują i otrzymują taki, taki feedback, taką informację, co się stanie, jeśli te wszystkie postulaty Sweet Baby, to co ta firma głosi, to jaką ma filozofię, to co chce tym studiom narzucić, jeśli tego nie spełnią, to co się może stać?
Um, if you're a creative working in triple A, which I did for many, many years, um, put this stuff up to your higher-ups. And if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's gonna happen if they don't give you what you want.
A może się stać na przykład to, że wokół gry zostanie zrobiona zła prasa, że może twórcy zostaną posądzeni o rasizm, że może będą jakieś nawoływania do bojkotu. I wokół tej afery oczywiście powstały też różne inne fronty. Mamy wszystkie te giereczkowe media, które stanęły oczywiście za Sweet Baby murem. No bo jak to ktoś śmie krytykować taką firmę, która walczy o tak naprawdę wspaniałe rzeczy. Mamy też dziennikarzy, oczywiście z jednej opcji, którzy także stanęli w obronie tej firmy, no bo jakże nie atakujcie, prawda? Jakie są podstawy, żeby atakować? I wydawało się, że to dalej nie pójdzie, ale jednak ten Gamergate dwa zero trwa w najlepsze i teraz ten nurt wpisała się pani Irena Pereira z Unleashed Games. I to jest naprawdę wybi- wybitna jednostka. I to jest naprawdę wybitna jednostka i mówię to nie bez kozery, bo już dawno nie widziałem, żeby ktoś strzelił sobie publicznie tak spektakularnego samobuja.
Aj, będzie bramka, Jezus Maria!
Otóż wspomniana pani Irena już jakiś czas temu popełniła na Twitterze, obecnie Xie, wpis o grze, o grze, którą jej studio produkuje, Heaven, i ten wpis głosił mniej więcej tyle. Poczekajcie tylko, aż zauważą, że żadna z naszych początkowych postaci w wersji alfa gry nie jest białym mężczyzną. Żadna. Żadna z sześciu. I ja naprawdę doceniam szczerość, bo w dzisiejszych czasach jest to naprawdę dosyć modne, żeby pochwalić się tym, hej, wygumkowaliśmy białych mężczyzn. Zobaczcie, jacy jesteśmy postępowi, jacy jesteśmy trendy.
Wszyscy będą wstawać, bić brawo jak po prostu w lądującym samolocie na Stansted czy w Luton. To jest mniej więcej ten kaliber, a sama pani Irena jest widać bardzo zadowolona, bardzo dumna z tego, co zrobiła, jakie są plany jej studia i jak bardzo chciała się tym podzielić z całym światem.
To jest jakaś prowokacja.
A ja tylko się zastanawiam, cóż to by się stało, cóż by się działo, gdyby pani Pereira dokładnie w tym samym duchu, w tym samym tonie napisała o czarnych mężczyznach, że to ich nie będzie w tej grze, że to ich wygumkowała, co tam, prawda, będziemy się przejmować. I z taką dumą, z taką radością, z takim szczęściem by to obwieściła na jakiejś swojej platformie społecznościowej. Domyślam się i zakładam, że jej studio giereczkowe, czyli Unleashed Games, byłoby mniej więcej już w fazie ogłaszania upadłości. Ale, ale to szczęście i radość pani Pereiry wcale nie trwało tak długo, bo mogłoby się wydawać, że ona faktycznie jest dumna, że ona jest szczęśliwa, że ona wie, co tam dokładnie napisała i jak to wybrzmiało. Ale jak się okazuje, dość szybko po tym, jak poszła kontra tych ludzi, którzy to przeczytali, zaczęli komentować, zaczęli odpowiadać, zaczęli jej tłumaczyć. To były takie na przykład bardzo racjonalne wpisy typu: ej, no ale jaki wydźwięk miałby ten twój wpis, gdybyś właśnie białych mężczyzn zamieniła na czarnoskórych mężczyzn? Prawda? Jakby to w obecnych czasach zabrzmiałoby to zupełnie inaczej i ludzie mniej więcej w tym duchu, w tym tonie odpowiadali. I jak to się skończyło? Otóż pani Pereira i jej studio, jej profile studia ukryły się za kłódką, czyli już nie możemy tam zajrzeć, nie możemy tam skomentować. No a takie to były światłe wpisy.
Co za przypadek.
No i ktoś mógłby teraz pomyśleć, że tych perełek już nigdy nie przeczytamy, nigdy nie zobaczymy, no ale w sieci nic nie ginie. Ponownie powiem, że reprezentacja ma znaczenie i nie wiem, w ilu grach zabrakło postaci kobiecych lub stworzono kary za bycie postaciami kobiecymi. I dalej, reprezentacja ma znaczenie, inkluzywność to nie to samo co rasizm. Możecie mnie dzisiaj znowu nienawidzieć, wracam do tworzenia gier. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, pani Pereira płacze w sieci, jak to ludzie ją hejtują, jak to ludzie nie rozumieją jej wizji, jej postrzegania świata. Ona sama w tym, co napisała, nie widzi niczego złego. Tam oczywiście jej zdaniem to był normalny, spójny przekaz, nic tam się takiego nie wydarzyło. Babka dopiero co się pochwaliła tym, że ze swojej gry wygumkowała białych mężczyzn, czyli wykreśliła z nich konkretną płeć i konkretny kolor skóry. A przy tym oczywiście opowiada o inkluzywności, równości i tym, jak to jest ważne we współczesnym świecie, nie dostrzegając, że no, wspięła się właśnie na Himalaje hipokryzji.
I hej, ma ona do tego pełne prawo. To jest jej gra, jej zespół, jej filozofia, jej kasa, jej studio i to ją potem będą fani, gracze oceniać, zagłosują portfelami na tak lub nie. Ona będzie liczyć straty albo zyski i ma do tego pełne prawo, no tak funkcjonuje rynek, ale niech nie opowiada takich dyrdymał i niech nie obwinia oczywiście tych, którzy komentują, czy graczy, o to, że oni nie rozumieją tego jaśnie oświeconego przekazu, który pani Pereira głosi i to głosi publicznie. Bo dla mnie to jest naprawdę żenujące, że ktoś jej zwraca uwagę, hej kobieto, no ale jakbyś ten swój wpis zamieniła właśnie na taki o czarnoskórych mężczyznach, to jak myślisz, co by się stało? To pani Pereira oczywiście uważa, odpisała, że to był taki właściwie eksperyment i wiecie, to tak nie do końca, czyli już jakaś defensywka, czyli już jakaś obrona, to moje zdanie było ok, no ale jednak nas atakują, więc będą straty i możemy na tym naprawdę dostać poważnie po tyłku, no to wtedy już nie mówimy na poważnie, to takie żarciki były przecież, wiecie.
What?
I dla mnie to jest po prostu niebywałe, że coraz więcej w popkulturze, czy przy filmach, czy przy serialach, czy właśnie jak pokazują te przykłady, czy Sweet Baby, czy teraz pani Pereiry właśnie z Unleashed Games, że coraz mniej tam mamy twórców, którzy chcą zrobić coś dobrego, coś, co da radość fanom, widzom, oczywiście im pozwoli zarobić, no bo to jest jakby podstawa, nikt tego nie robi e, charytatywnie, ale mają pewną wizję i chcą przekazać ją widzom. Za to coraz więcej mamy, oprócz, ob-, obok tych artystów, coraz więcej mamy jakichś aktywistów, ludzi, którzy mają jakąś agendę i tam pal licho, czy to będzie dobre, czy nie, my musimy to wpleść i, i to będzie fajne, prawda? I oni tak ten świat postrzegają i tego jest coraz i coraz więcej. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i wydaje mi się, że już nie ma naprawdę pola, platformy, gdzie nie mówilibyśmy o tym, że na siłę nam się coś wpycha, kosztem oczywiście e, tych białych mężczyzn, no bo to oni są zawsze najgorsi i ich najłatwiej odsunąć i nikt nawet nie powie słowa. A jak już ktoś się odezwie, to powiemy, że jest za mało inkluzywny, za bardzo rasistowski, zbyt konserwatywny, mało postępowy i tak można w kółko. To jest stara śpiewka, to się dzieje przy wielu projektach. To nigdy nie jest tak, że widz czy fan ma rację, że może, kurczę, może faktycznie gdzieś skoro tyle osób na przykład mówi o tym, albo że przy danym trailerze czy coś mamy na przykład mnóstwo minusowych łapek i sporo komentarzy, które są utrzymane w tym samym tonie, to to nie. To ci ludzie oczywiście nie mają racji, to jest jakaś zmowa, zorganizowana akcja, Oni wchodzą, minusują, dają najniższe oceny i to tak się kręci. Nikt nie, nigdy nie jest winny, oprócz widzów, a już twórcy absolutnie nie mają sobie niczego do zarzucenia, szczególnie tacy twórcy jak właśnie pani Irena Pereira. I cóż, ja może faktycznie jestem za stary i tego tak do końca nie rozumiem, jakby tutaj niektórzy oświeceni chcieli nam tłumaczyć. Trudno, ale dajcie znać, co wy o tym myślicie, e, jakie jest wasze spojrzenie właśnie na te tematy, nie tylko w tym konkretnym przypadku, ale ogólnie w takim spojrzeniu na całokształt popkultury, którą konsumujemy. No, a ja już teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Wchodźcie na nasze kanały, wchodźcie na naszą stronę. No i widzimy się już niedługo. Cześć.